Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. Mój nick to Kroks, a w tym filmie zaprezentuję Wam pewną rzecz, która ułatwi Wam życie w Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia w połączeniu z Cessną Citation C J cztery na modzie od Working Title. Właśnie, żeby używać tego, co ja tutaj robię, potrzebujecie mieć modyfikację Working Title od Cessny Citation C J cztery. Pamiętajcie o tym bardzo, bardzo mocno. Prezentuję kolejną taką fajną, ułatwiającą rzecz. Przepraszam za wszystkie lagi, to źle wygląda. U mnie na ekranie jest dobrze, a blokuje to O B S, I don't know why. Wszystkie rzeczy, które ułatwiają życie w M F S-ie, są fajne i polecam bardzo serdecznie, bo każda taka rzecz przybliża nas do perfekcji, jeżeli chodzi o Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, a im więcej rzeczy ułatwiających życie, tym lepiej. No przecież nie będziemy wszystkiego robić na okrętkę i pod górkę. Żeby było pod górkę, nie chcemy, żeby było pod górkę, chcemy, żeby było prosto, zwyczajnie, normalnie. Skoro już tu jesteś, bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego, abyś skomentował film, zostawił lajka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, no mam nadzieję, że po tym odcinku, albo po live'ie, albo po kolejnych odcinkach na moim kanale zasubskrybujesz, bo statystyki wskazują, że tam większość osób nie subskrybuje. Kurde, proszę bardzo. Proszę subskrybować, tam przycisk taki czerwony jest. Ja nie, ja nie zacznę tego odcinka, dopóki nie zasubskrybujesz. Żartuję oczywiście, już zaczynam. A więc tak, moi drodzy, Cessna Citation C J cztery w połączeniu z SimBriefem. SimBrief, już wyjaśniałem Wam, co to jest SimBrief i na jakiej zasadzie działa. Robiłem to przy okazji filmu, jak połączyć A trzysta dwadzieścia Neo właśnie z SimBriefem. SimBrief to jest taki przeglądarkowy planer waszych lotów, a więc możecie tu sobie zaplanować plot, oczywiście. Oczywiście możecie sobie tutaj zaplanować lot, ale żeby to zrobić, musicie się zarejestrować. Rejestracja przebiega bez żadnych problemów, to jest darmowa, e, darmowa strona, więc tutaj nie, od, nie odczujecie tego w żadnym stopniu finansowo. Gdy już jesteście zarejestrowani, wchodzicie sobie w Dispatch, następnie w My Flight Plan i tworzycie nowy flight plan. Dobrze, moi drodzy, nie będę objaśniał całości tego SimBriefa, bo to jest do rozgryzienia i tutaj nie wydaje mi się, że byłoby to jakieś mega trudne. Przede wszystkim interesuje Was kilka pól. Naszą linią lotniczą jest Kroks Airline, jakże inaczej. Lotniskiem startowym jest Gdańsk, następnie lotniskiem dolotowym jest lotnisko w Krakowie. Jak widzicie, SimBrief sam sobie liczy lotnisko zapasowe, w tym wypadku jest to L H B P, zakładam, że jest to Budapeszt. Kolejna ważna rzecz do ustanowienia czy do ustawienia to jest Aircraft Type i Airframe. Zjeżdżacie sobie na dół i w tym przypadku wybieramy C dwadzieścia pięć C Citation C J cztery. On chwilę pomyśli, zaakceptuje, jest fajnie, jest milusio, jest super.
W opcjach dodatkowych, które są również tutaj, wybieracie sobie lotnisko startowe i lotnisko dolotowe. To wszystko zależne jest oczywiście od wiatru i warunków pogodowych, które panują na danym lotnisku. Ja wiem, że lotniskiem startowym w Gdańsku będzie pas numer dwadzieścia dziewięć, a, lotnisk-, a pasem dolotowym do lotniska w Krakowie będzie pas numer dwadzieścia pięć. On nam tutaj kazał potwierdzać, że zmienia procedury dolotowe na Kukam to Golf i Irlun to Hotel, żeby to była jasność. Możemy sobie zmienić captain name, jest to oczywiście Kroks. I w sumie tutaj już nic nie musicie robić, ale bardzo ważna kwestia. W tych opcjach dodatkowych, które są tutaj, macie Pilot I D. I wypadałoby, żebyście sobie to zapisali gdzieś na karteczce obok, bo to jest niezwykle istotny kod. Ten kod umożliwi Wam połączenie Waszego konta SimBrief z Waszym samolotem, czyli w tym przypadku C J cztery od Working Title, czy na modzie od Working Title, to jest niezwykle istotne. Defaultowa Cessna Citation C J cztery takiej opcji nie posiada, więc pamiętajcie o tym, żeby to zrobić. Pamiętajcie też o tym, że chyba za każdym lotem, za każdym razem, gdy uruchomicie Cessna Citation, ten kod będziecie musieli wpisać, więc zakładam, że jeżeli ktoś się uprze na tą opcję dodatkową, no to będzie ją wpisywał za każdym razem i zapamięta ten Pilot I D w końcu i nie musi sobie nigdzie go zap-, zapisywać. A jeżeli macie sklerozę, no to warto zapisać i tak dalej, i tak dalej. You know what I mean. Dobrze, moi drodzy, gdy macie już stworzony flight plan, gdy pokazuje wam się tutaj trasa, to klikacie Generate O F P. Potwierdzacie, czekacie na proces kalkulacji, budowania map, et cetera, et cetera. Tu jest sto procent i dobra, mamy to zrobione. Wszystko jest wyliczone pięknie razem z procedurami dolotowymi, procedurami odlotowymi, wszystko to ładnie wygląda. E, teraz przechodzimy do naszego Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia i do naszej Cessny C J cztery. E, moi drodzy, pierwsza podstawowa kwestia, kwestia halo, włączamy baterię i przełączamy awionikę na tryb meldunku. Pamiętajcie, że do tej Cessny Citation C J cztery zrobiłem kompletny poradnik, jak uruchomić, jak kołować, jak wystartować, jak wznosić, jak zniżać i jak wylądować na lotnisku docelowym, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do tego poradnika. To jest pięćdziesiąt minut takiej, takiego kompendium wiedzy na temat C J cztery i tego, jak nią się lata. Tu przypomnę, w Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia i odnosi się ten poradnik tylko i wyłącznie do M F S dwa tysiące dwadzieścia, do żadnego innego symulatora, bo być może inne symulatory się nieco różnią i nie chcę Was tutaj wprowadzać w błąd. Dobrze, jak już mamy odpalony, odpaloną baterię i awionikę na dispatch, odpala nam się nasz komputer pokładowy, w związku z tym możemy w nim zacząć grzebać. Jeżeli chcemy wprowadzić plan lotu, który właśnie zrobiliście sobie w SimBriefie, wchodzicie do zakładki I D X, tutaj, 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 widzicie? Tutaj, tak, widzicie.
Mm, I D X, ona jest po lewej stronie. Następnie przechodzicie na drugą stronę tego menu i tutaj macie coś takiego jak Mod Set. Wchodzicie sobie tutaj, możecie zawsze przełączyć w tym miejscu Ground Power Unit na on, żeby wasz samolot się nie wyładował, żeby tutaj dostępna była moc zewnętrzna czy energia zewnętrzna. Ale tutaj jest jeszcze jedna bardzo ważna zakładka, czy bardzo ważne pole, czyli SimBrief Pilot I D. I tu w to miejsce trzeba wpisać ten kod, który kazałem wam zapamiętać, czy prosiłem, żebyście sobie zapisali. W moim przypadku było to trzysta siedemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt. Klikacie, potwierdzacie, kod jest na zielono i wszystko powinno być ok. I pamiętacie, że mamy też ustaloną pewną trasę. Lecimy z Gdańska do Krakowa i gdy wyjdziecie do tego głównego menu w I D X, macie również Route Menu. Klikacie sobie na Route Menu. Tutaj macie cztery opcje, dwie są podświetlone na biało, razem z jedną z opcji, pod którą jest napis na zielono. Tutaj mamy coś takiego jak Pilot I D trzysta siedemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt, to jest oczywiście mój kod I D z SimBriefa i tutaj macie coś takiego jak Flight Plan Recall w, naj-, w nawiasie S B, czyli SimBrief. I to nas bardzo, bardzo interesuje. Teraz klikamy sobie Flight Plan Recall i zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie punkty są analizowane i wklepywane do naszego komputera pokładowego. Gdy to się zrobiło, musimy kliknąć tylko jeden przycisk i kliknąć Execute, tak, żeby potwierdzić. Tutaj nie wpisałem w samym SimBriefie naszego numeru lotu, dlatego że zrobiła się taka brzydka wartość. Możecie, możecie to zro-, zrobić oczywiście w SimBriefie, żeby to wyglądało tak, jak zrobię to teraz, czyli mianowicie kroks tam powiedzmy dwadzieścia cztery pięćdziesiąt osiem i to jest nasz numer lotu. Ale co ważniejsze, gdy przejdziecie na kolejną stronę, to cały wasz flight plan jest wypełniony i tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Droga, punkt, droga, punkt. I również bardzo ważna kwestia jest w, w zakładce Departure Arrival. Jak widzicie, przy wyborze w SimBriefie pasa startowego wybieraliśmy dwadzieścia dziewięć, w naszym komputerze pokładowym jest już wybrany pas dwadzieścia dziewięć i lista dostępnych procedur dla danego pasa. My wiemy, że odlatujemy do punktu Irlun, więc naszą procedurą odlotową będzie Irlun to Hotel. On sobie nad tym popracuje, klikniemy Execute. Jeżeli chodzi o nasze lotnisko docelowe, tutaj nic nie jest wybrane, bo z-, oczywiście może się zmienić pogoda, ale ja już wiem, że będzie to I L S dwadzieścia pięć przez Kukam to Golf i Transition Point, e, Kilo Kilo pięć zero dwa. Klikamy Execute i tak naprawdę nasz plan lotu jest już wypełniony i chociaż tyle. Właśnie Route Discontinuity możemy sobie usunąć za pomocą, ale to wszystko jest w poradniku, nie będę Wam tutaj tłumaczył, jak działa ten samolot. Wszystko jest w poradniku i możecie sobie na ten poradnik spojrzeć, bo jest taka pigułka wiedzy zrobiona w tamtym miejscu. Moi drodzy, mam nadzieję, że to wszystko. Bardzo prosty system, tutaj naprawdę nie ma żadnej komplikacji, a Przy dłuższych trasach zaoszczędzi Wam bardzo dużo, jeżeli chodzi o wpisywanie tego planu lotu, bo zdecydowanie te punkty, punkt, droga, droga, punkt, droga, punkt może rzeczywiście z dziesięć piętnaście minut zająć, gdy staracie się zrobić to dobrze, bez żadnych błędów. Tak SimBrief Was z tego wyręczy i Working Title również. Link do tej modyfikacji Working Title macie w opisie, w opisie, link do SimBriefa również macie w opisie, jeżeli byście go potrzebowali. Także zapraszam bardzo serdecznie do klikania. Również jak macie już tam blisko kursor, to również jest przycisk subskrypcji i również przycisk łapki w górę. Będę bardzo wdzięczny, będę bardzo zobowiązany i mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych live'ach, na kolejnych odcinkach z Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, ale nie tylko. Mówił do Was Kroks. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.